Studio Rzeczpospolitej i Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Jesteśmy na kongresie Impact 24 w Poznaniu. Witam Państwa Marcin Piasecki. Jest ze mną gość, pan profesor Bogumił Kamiński, Szkoła Główna Handlowa, twórca AI Lab na tej uczelni. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, co to jest AI Lab?
No więc AI Lab to jest nowa jednostka, która powstała na uczelni. Jest ona stosunkowo nietypowa, ponieważ zwykle uczelnie są zorganizowane w struktury, które dzielą naukowców na różne grupy zainteresowań, natomiast akurat te zagadnienia sztucznej inteligencji okazuje się, że one w tej chwili wchodzą we wszystkie obszary jakby biznesu, zarządzania ekonomii, tym czym my się na uczelni zajmujemy. W związku z tym tutaj nasz pan rektor Wachowiak zdecydował się powołać centrum, które jest międzykolegialne, czyli jakby scentralizowane miejsce, które ma zapewnić trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, żebyśmy mieli w jednym miejscu zgromadzonych wszystkich naukowców, nieważne od tego, z czego oni wyszli pierwotnie, ponieważ 20-30 lat temu tej sztucznej inteligencji jeszcze nie było, więc te zainteresowania sztuczną inteligencją osoby z różnych obszarów zastosowań wzięły, więc jakby mamy centrum, w którym w jednym miejscu mamy zgromadzone te kompetencje, także jeżeli prowadzimy badania, to jesteśmy je w stanie prowadzić właśnie takimi zespołami osób o bardzo zróżnicowanej przeszłości, ale jednocześnie zainteresowanych sztuczną inteligencją. Przykładem tego badania jest indeks cyfryzacji polskich przedsiębiorstw, o którym tu jeszcze będziemy na naszej konferencji mówili. Drugi element jest taki, że w związku z tym, że my to centralizujemy od strony kompetencyjnej, to też zajmujemy się tym, żeby w sposób skoordynowany realizować kwestie związane z dydaktyką i szkoleniem w tym zakresie. Dlaczego? Dlatego właśnie, że jest bardzo duży popyt na te zagadnienia w tej chwili. No i znowu, żeby na niego odpowiedzieć, to warto było się zorganizować. No i trzecia rzecz, która dla mnie osobiście jest bardzo ważna, dlatego że ja historycznie też sporo z biznesem pracowałem, jest taka, że my nie tylko wsobnie chcemy się tą sztuczną inteligencją zajmować, ale też bardzo dużo współpracujemy z podmiotami zewnętrznymi, z partnerami gospodarczymi czy z instytucjami publicznymi po to, żeby właśnie te metody zaawansowanej analizy danych, nad którymi my pracujemy naukowo na uczelni, rzeczywiście zacząć wykorzystywać w biznesie i też w prowadzeniu polityki gospodarczej.
No właśnie, panie profesorze, to przejdźmy do tego biznesu. Jaką rolę sztuczna inteligencja odgrywa w tej chwili w biznesie? Oprócz wielkich nadziei, wielkich nadziei, wielkich oczekiwań z ewentualną rewolucją, którą wprowadzi w naszej rzeczywistości biznesowej. Ale jaka jest jej rola?
Ja myślę, że tutaj warto o tej sztucznej inteligencji powiedzieć, że ona w tej chwili ma dwa wymiary. Te dwa wymiary się pojawiły w zasadzie od momentu, kiedy wszedł OpenAI z czatem GPT, dlatego że taki tradycyjny obszar sztucznej inteligencji wykorzystania, który jakby był jeszcze przed tym hypem, ale teraz też się utrzymuje, on jest bardzo ważny, to generalnie był taki nurt zastosowania, w którym mówiliśmy i ciągle mówimy, że generalnie przedsiębiorstwa, żeby być bardziej efektywne, powinny dobrze wykorzystywać swoje dane. W związku z tym algorytmy i metody sztucznej inteligencji generalnie miały za zadanie wspomagać podejmowanie decyzji. Czyli na przykład jak mamy przedsiębiorstwo logistyczne, to takie algorytmy będą optymalizowały, jak tam mają paczki być wożone, nie wiem, w banku są algorytmy, które mówią, któremu klientowi można dać bezpiecznie kredyt, a któremu nie. Natomiast drugi typ tej sztucznej inteligencji, czyli tak zwana ta generatywna sztuczna inteligencja, ona mniej się skupia na tym, żeby bezpośrednio wspomagać decyzje, tylko bardziej, żeby pomagać w podnoszeniu produktywności. Czyli tu jakby wszyscy się zetknęliśmy z tym, tak, że można zadać do czata GPT przykładowo pytanie, on nam da odpowiedź, albo nawet w tej chwili w przeglądarce jest tak, że wpisujemy zapytanie, ona nam kontekstowo dobrze odpowiada. Zresztą dosłownie w tym tygodniu był OpenAI kolejną wersję swojej technologii ogłosił, gdzie już wiemy, że oni jednocześnie umieją w czasie rzeczywistym analizować i to, co mówimy, i obraz, tekst, i ten jakby bot z nami zupełnie interaktywnie współpracuje.
Tak jest.
To jest tak, że to nie pomaga nam bezpośrednio, czy to nie są technologie bezpośrednio nastawione na to, żeby jakąś konkretną decyzję poprawić w przedsiębiorstwie, natomiast one są nastawione na to ogólnie, żeby podnieść produktywność, no a być może nawet w pewnych obszarach niedługo się okaże, że w ogóle one będą na tyle efektywne, że nie będzie potrzeby angażowania ludzi w realizację pewnych procesów wcale. No ale to też czas pokaże, jak to się będzie rozwijać, chociaż wszystkie prognozy wskazują na to, że tak będzie. To znaczy, że te technologie tak się dobrze rozwijają, że będą tego typu tendencje.
No tak, ale z drugiej strony ja mam pewne podejrzenie, że mówi się o tym tak dużo, że to jest tak wielka, w tej chwili też moda na kwestie związane ze sztuczną inteligencją, że możemy się nieco rozczarować tak finalnie, że na przykład ten proces będzie dużo dłuższy niż ta natychmiastowa rewolucja, która ma nastąpić nastąpić zaraz. Czy nie ogarniają pana tego rodzaju wątpliwości?
No to tu są jakby dwie kwestie. Po pierwsze, pewne rewolucje to już się w zasadzie dzieją, tylko my ich nie widzimy. Dlaczego? Dlatego, że jak na przykład spojrzymy na media społecznościowe, to my nawet nie jesteśmy świadomi, jak duży procent kont, które tam jest, to są konta, które nie są prowadzone przez ludzi, tylko to są boty. Tylko że my jako użytkownicy nawet tego nie odczuwamy, bo te boty już tak dobrze działają, że w ogóle się tego nie widzi. Także w pewnych obszarach zastosowań tak zdecydowanie jest, ale to pytanie, które pan redaktor zadaje, jest bardzo celne i de facto my, tworząc nasz ten indeks cyfryzacji przedsiębiorstw, czyli mierząc to, jak polskie przedsiębiorstwa podchodzą właśnie do kwestii w szczególności sztucznej inteligencji, okazało się, że one podchodzą do tego dużo ostrożniej. Co to znaczy? To znaczy, że jest tak, że generalnie firmy nam odpowiedziały, że nie inwestują w te bardzo zaawansowane technologie w ciemno na zasadzie takiego zabezpieczenia się tylko przed tym, że być może to będzie rzeczywiście rewolucja, tylko raczej jeżeli mają taką inwestycję dokonać, to ona jest poprzedzona w większości wypadków oczywiście, bo tu firmy są różne, ale dla takiej typowej polskiej firmy poprzedzona analizą rzeczywiście ekonomiczną, czyli czy racjonalnie można założyć, że ta technologia rzeczywiście da wartość. I też tutaj na przykład, nie wiem, miałem 2 tygodnie temu takie spotkanie z przedstawicielami szeregu banków polskich odpowiedzialnych właśnie za obszary sztucznej inteligencji w różnych bankach i oni też ciekawą rzecz powiedzieli, że nawet w takim sektorze bardzo zaawansowanym technologicznym, jak właśnie banki, finanse, oni mówią, że jak coś wdrażają, to bardzo też patrzą na to, czy to jest coś, co jest jakby związane z tym, że wszyscy inni już też zaczynają to robić, tak? Czyli generalnie jest tak, że ogólnie są stosunkowo ostrożni, bo chcą mieć pewność, że pewne inwestycje będą dawały zwrot, natomiast no jak już się widzi, że jeden, drugi konkurent zaczyna coś robić, no to wtedy jakby zarządy jakby mówią, dobrze, to nie możemy już ryzykować tego, że będziemy czekali, aż nam break-even wyjdzie <laughs> na wycenie projektowej, no bo jak konkurencja coś już robi, no to <laughs>
No tak, ale tutaj się pojawi problem pionierów, tak? Ktoś musi być pierwszy jednak w tego rodzaju rozwiązaniach. Czy są tacy odważni?
tak są i tu właśnie jest kolejna rzecz ciekawa, która nam wyszła w tym badaniu, mianowicie jak spojrzymy sobie na to, które firmy najszybciej wchodzą w wykorzystanie sztucznej inteligencji, to oczywiście oprócz startupów, które jakby rozwijają te technologie z definicji, ale tutaj bardziej myślę nie o tych twórcach sztucznej inteligencji, ponieważ to jest trochę inny sektor, tylko bardziej uważam, że warto myśleć o tym, jak firmy używają technologii, które już powstały, no bo jakby w skali gospodarki to jest zdecydowana większość przedsiębiorstw.
Definicji wręcz.
No okazuje się, że to właśnie z jednej strony nie są firmy największe, bo te firmy największe raz ze względu na złożoność swojej organizacji, dwa ze względu na pewną nie myśląc o tym negatywnie, ale taką właśnie ostrożność czy większe nastawienie na to, żeby nie podejmować zbyt ryzykownych decyzji. One oczywiście rozważają te technologie, ale podejmują te decyzje jednak wolniej. Z drugiej strony firmy takie zupełnie małe, one też w zakresie właśnie wykorzystania technologii, czyli te, które by miały z nich korzystać, one też nie wchodzą w te technologie za szybko, tylko z innych powodów, bo powód jest taki, że z kolei dla nich koszt wejścia jest za duży. To znaczy inwestycja w to, żeby nabyć kompetencji, kupić technologię jest za duża, żeby się na to decydowały. No i teraz co nam zostaje? Zostają średnie, czyli dostatecznie duże, żeby jakby im się już to opłacało, a dostatecznie małe, żeby właśnie mogły być takie zwinne i szybko sobie coś wdrożyć. No i na przykład w bankach jest właśnie tak, że te banki mniejsze, ale one oczywiście już są też dostatecznie duże, właśnie inwestują w pewne technologie, no i wtedy ci nasi giganci branżowi jakby to obserwując, jakby już też się potem decydują na to, żeby pewne rozwiązania tworzyć. Także tutaj jakby to, że mamy miks firm różnej wielkości, to napędza to, że właśnie ta innowacja się jakby pojawia, no a potem już jak jedna firma to robi, no to wszyscy wiadomo w naturalny sposób to będą próbowali oceniać i naśladować.
No to bardzo ciekawe wnioski, że ci średni potrafią być liderami innowacyjności.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan profesor Bogumił Kamiński ze Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, twórca AI Lab. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.